Zapraszamy w sobotę 5 kwietnia na 16 do sali Centrum Biblioteczno-Kulturalnego w Krzeszowie.
Kumulacja pozytywnej energii, czyli rockowe granie dla Wiktorka chorego na MLD.
Scenę na początek oddajemy w ręce dzieci i młodzieży w okolicznych szkół w ramach konkursu Talent Show.
Jednocześnie na sali dostępne będą liczne atrakcje.
Kącik z goglami VR, w których będzie można udać się w szaloną wirtualną podróż rollercoasterem w tropikach.
Kolorowe warkoczyki,
Malowanie buziek,
Animacje dla dzieci i nie tylko z Karolandią.
Kawa, pyszne domowe ciasta na miejscu i na wynos.
wyśmienite ciepłe dania,
Zumba Show, loteria fantów z atrakcyjnymi nagrodami do wylosowania,
licytacje ciekawych fantów, m.in. lot turystyczny prywatnym samolotem oraz helikopterem nad okolicą.
Ukulele,
Najnowsza koszulka meczowa Kuby Popiwczaka.
Z autografami zawodników Jastrzębskiego Węgla, m.in. Tomka Fornala.
Oraz koszulka meczowa Górnika Zamek Książ Wałbrzych z autografami zawodników.
wejściówki do atrakcji turystycznych regionu,
nocleg dla 4 osób w Tipi w Janiszowie, obrazy, rękodzieło
Voucher na prywatny seans w kinie za rogiem w Krzeszowie,
voucher na makijaż profesjonalny
i wiele, wiele innych. Każda aktywność pomoże w rehabilitacji Wiktorka.
Około 19 na scenę wkroczą zaprzyjaźnieni artyści.
Maciek Mazik,
Karol Muskała,
Szczyle,
reaktywacja,
The Light Street,
którzy zagrają swoje najlepsze kawałki.
Zapraszamy 5 kwietnia na rockowe granie dla Wiktorka.